Hejka bestii! Dzisiaj porozmawiamy o małych nawykach, które robią naprawdę wielką różnicę. I wprowadzenie ich nie kosztuje dużo energii, a może faktycznie przyczynić się do wielu zmian w Twoim życiu, oczywiście na lepsze. I od razu zaznaczę, że są to nawyki, które ja przetestowałam na sobie, które faktycznie mi się sprawdzają i mogę je z ręką na sercu Tobie polecić. I żeby już nie przedłużać, nawyk numer jeden to picie z bidonu. Ja mam sobie taki oto bidon i używam go już jakiś dobry rok. I dosłownie dzięki niemu ja faktycznie zaczęłam pić więcej i to jest taka bzdura, taka pierdoła, ale to naprawdę działa. I myślę, że ten trik sprawdzi się świetnie u osób, które mają problemy właśnie z wypiciem odpowiedniej ilości wody w ciągu dnia, albo może dla takich osób, które właśnie nie lubią wody, nie lubią pić, albo w ogóle nie czują takiej potrzeby pragnienia, bo na przykład ja tak miałam, że ja dosłownie mogłabym się napić raz dziennie i dla mnie to by było spoko, bo ja naprawdę miałam tak małe pragnienie. I taki bidon jest fajną rzeczą do tego, żeby się pilnować i też do tego, żeby właśnie pić więcej. Ja tutaj mam bidon, który ma zero przecinek siedem i zawsze piję sobie taki jeden, plus reszta płynów, które dodatkowo wypijam, to jest zwykle kawa, herbata i jakieś ewentualnie inne napoje. Tak czy inaczej, dzięki temu, że ten bidon ma słomkę, to sprawia, że ja mogę sobie na przykład pić, robiąc coś kompletnie innego. Powiedzmy, siedzę i pracuję na kompie i w międzyczasie sobie piję z tego bidonu przez słomkę i nie muszę się wtedy odrywać od tej czynności, tak jak normalnie bym musiała się odrywać, yy, nie wiem, po prostu pijąc ze szklanki czy z butelki. Jednocześnie przez to, że się nie skupiam tak stricte na tym piciu, tylko skupiam się na tej pracy, to jestem też w stanie trochę więcej wypić niż normalnie bym wypiła. Także jeśli jeszcze nie masz swojego bidonu, a masz problemy z piciem, to zdecydowanie polecam, to jest game changer. Też te bidony nie są drogie, bo naprawdę da się kupić je w spoko cenach, a mają ogromny wpływ właśnie na Twoje życie, no bo nie oszukujmy się, to ile wody wypijesz w ciągu dnia jest bardzo ważne i ma ogromny wpływ na całe Twoje zdrowie tak naprawdę. Nawyk numer dwa to poduszka pod nogi, kiedy idziesz spać. Konkretnie ta poduszka ma być pod łydkami. Jest to w ogóle pozycja, która jest bardzo, ale to bardzo zdrowa dla naszego kręgosłupa, więc tak naprawdę niezależnie czy masz jakieś problemy z tym kręgosłupem czy nie, to będzie ona dla Ciebie korzystna. No ale jeżeli na przykład cierpisz na bóle w odcinku lędźwiowym, no to tym bardziej ta pozycja się super sprawdzi. I tak samo jeżeli masz jakieś problemy z krążeniem, bo uniesienie nóg powyżej jakby poziomu serca sprawia po prostu, że te krążenie jest lepsze i jest lepszy przepływ. A dodatkowo jest to też redukcja jakichś obrzęków, jest to też taka pozycja, w której nasze nogi lepiej odpoczywają, więc jeżeli na przykład masz za sobą ciężki dzień, gdzie dużo siedzisz albo dużo stoisz, co jest wiadomo obciążające dla organizmu, to jednak ta poduszka pod nogą naprawdę może dużo zdziałać i to jest właśnie taka mała rzecz, która naprawdę wiele nie kosztuje, a może przynieść duże rezultaty. Ja odkąd śpię z tą poduszką pod nogami, to naprawdę czuję różnicę i na początku trochę dziwnie mi się spało, no bo jednak trzeba się do tego trochę przyzwyczaić. Mnie ta poduszka z początku trochę wkurzała. Aktualnie jestem do niej bardzo przyzwyczajona i wręcz mi jest dziwnie bez niej.
Kolejna rzecz, która świetnie mi się sprawdziła, to olejek lawendowy przed snem. I ja mam jakiś taki pierwszy, lepszy olejek lawendowy do aromatoterapii i sobie go przelałam do takiego większego opakowania, a konkretnie to jest w ogóle jakieś opakowanie po toniku, e, po prostu ja go używam, bo ma dalej ten spray fajny. E, no i tutaj sobie wlałam normalnie wodę i dolałam sobie troszkę właśnie tego, nie wiem ile kropel, bo już nie pamiętam, e, tutaj wedle uznania. E, po prostu gdybym bezpośrednio używała tego, to to jest bardzo taki skoncentrowany zapach i mogłoby to być za mocne, natomiast rozcieńczone z wodą świetnie się sprawdza właśnie przed snem. No i jest to udowodnione w ogóle, że lawenda rozluźnia mięśnie, że relaksuje, że właśnie pomaga w zasypianiu. Dlatego fajnie jest sobie tego używać, psikać sobie na poduszkę, na pościel. Można w ogóle całe pomieszczenie sobie spsikać. I nie wiem, na ile faktycznie tutaj występuje to działanie lawendy, a na ile to jest po prostu takie przyzwyczajenie. Trochę na takiej zasadzie jak w tym eksperymencie Pawłowa, gdzie o ile dobrze pamiętam, psy śliniły się na dźwięk dzwoneczka, bo kojarzyło im się to z dostaniem wkrótce jedzenia. To wydaje mi się, że tutaj może być podobnie, że nasz organizm tak bardzo się w pewnym momencie przyzwyczaja do tego zapachu przed snem, że właśnie ten zapach bezpośrednio się kojarzy ze snem i w momencie, kiedy użyjemy tego przed samym snem, będzie nam się lepiej zasypiało. Więc mi się wydaje, że tutaj może być ten czynnik, aczkolwiek faktycznie jest to udowodnione, że lawenda ma właśnie takie działanie uspokajające, rozluźniające, relaksujące, więc myślę, że warto z tego korzystać. Jeśli masz jakieś problemy ze snem, to warto korzystać najpierw właśnie z takich naturalnych sposobów, a nie od razu sięgać po jakieś leki. No i to znowu jest coś, co po prostu zajmuje sekundę, a może mieć fajny wpływ na jakość snu. Skoro jesteśmy już w takim temacie snu, to coś, co też zahacza o ten sen, to jest suplementacja magnezu. Ja biorę magnez już od dawna i biorę go sobie zawsze wieczorem, tak niedługo przed snem. I co ciekawe, magnez ma między innymi działanie rozluźniające dla naszych mięśni, przez co też zbawiennie wpływa na ten sen i w ogóle działa na cały układ nerwowy, ale też na przykład wspiera układ trawienny. Mi magnez bardzo, ale to bardzo pomógł na moje bóle głowy. Ja miałam bóle głowy, które były powiązane niejako z moim takim dość siedzącym trybem życia. To były bóle biorące się z jakichś różnych napięć, właśnie głównie tutaj w obrębie ramion czy szyi. I magnez faktycznie rozluźnia te mięśnie, przez co te bóle pojawiały się u mnie coraz rzadziej. Także właśnie polecam, jeżeli borykasz się z jakimiś takimi spięciami. A pamiętaj też, że spięcia się mogą robić również od stresu. Aczkolwiek wydaje mi się, że magnez może się tutaj sprawdzić u każdego, chociaż wiadomo, tutaj warto sobie zrobić badania krwi, żeby się upewnić, czy sobie nie zaszkodzimy jakąś suplementacją. I skoro jesteśmy przy suplementacji, to chciałabym poruszyć jeszcze temat suplementacji witaminy D, która również jest game changerem i szczególnie u nas w Polsce jest to mega ważne.
Dlaczego u nas w Polsce? Ponieważ witaminę D pobieramy tak naprawdę ze słońca. No a wiadomo, w Polsce, szczególnie właśnie w tym okresie jesienno-zimowym, są ogromne niedobory słońca. Zresztą większość z nas też pracuje czy chodzi do szkoły właśnie w tych godzinach, kiedy to słońce jest, więc nawet nie mamy za bardzo możliwości wyjść i nałapać się tych promieni słonecznych. I to po prostu jak ona jest zbawienna i na ile rzeczy wpływa, jest niesamowite. Przede wszystkim fajnie ona wpływa na nasz układ odpornościowy, więc właśnie branie jej jesienią i zimą świetnie nas też może uchronić przed jakimiś potencjalnymi chorobami. Również reguluje funkcję mięśni, wpływa też fajnie na układ kostny. Też to, z jakiego względu ja w sumie zaczęłam brać witaminę D, to między innymi dlatego, że również wpływa ona bardzo na nasze samopoczucie. I jakby się tak zastanowić, to właśnie w dużej mierze dlatego w tym okresie jesienno-zimowym pojawia się jakaś taka jesienna depresja, jesienna handra i te sprawy, właśnie z tego względu, że brakuje nam tej witaminy D. Oczywiście też nam brakuje fajnej pogody, ale w dużej mierze jest to uzależnione właśnie od tego, że nie mamy tej witaminy, że mamy braki. I ta suplementacja faktycznie może nam poprawiać nastrój, samopoczucie, więc jeżeli jeszcze tego nie bierzesz, to zacznij, naprawdę zacznij. Też ma fajny wpływ na zdrowie naszej skóry, na poziom cukru w organizmie, no po prostu to jest taka bomba, że na wszystko praktycznie pomaga, więc koniecznie zacznij suplementację witaminy D. Przechodzimy dalej i tutaj mamy taki protip, który nie jest bezpośrednio związany ze zdrowiem fizycznym, a bardziej właśnie z psychicznym. Ja już na moim kanale chyba setki razy o tym wspominałam, ale jest to wdzięczność. Naprawdę wdzięczność jest czymś niesamowitym i jeżeli tego jeszcze nie próbowałaś, to zacznij i postaraj się być w tym regularna chociaż przez miesiąc. Serio, daj sobie miesiąc i jeżeli nie zauważysz efektów, to dobra, odpuść, ale daj szansę i rób to przez miesiąc codziennie. I jestem prawie pewna, że zobaczysz, jak ogromnie to wpływa na Twoje życie, jak to wpływa na Twój mindset. Daję to do mikronawyków, ponieważ naprawdę jest to taki mikronawyk. Wystarczy sobie codziennie wypisać trzy rzeczy, za które jest się wdzięcznym. A jeżeli nawet nie masz czasu na pisanie, bądź nie masz chęci na to, żeby to zapisywać, to możesz sobie pomyśleć o tym przed snem, albo rano po przebudzeniu, albo nie wiem, jadąc autobusem do szkoły, do pracy, po prostu zawsze znajdzie się czas na to, żeby nad tym pomyśleć i to bardzo dużo zmienia i to bardzo nas może tak pozytywnie nastrajać. Ja nieraz właśnie robię sobie coś takiego, że jak mam gorszy dzień i naprawdę zaczynam mieć takie negatywne myśli na zasadzie, że moje życie jest do bani, że nic mi nie wychodzi, że nie wiem, inni to są gdzieś dalej niż ja i tak dalej, to wtedy zaczynam właśnie praktykować tą wdzięczność, zaczynam sobie wypisywać rzeczy, za które już jestem wdzięczna i nagle się okazuje, że no może mam jakieś powody do narzekania, ale mam jeszcze więcej powodów do tego, żeby być wdzięczną, żeby być szczęśliwą i zadowoloną.
I naprawdę to zmienia perspektywę, a to, jaki masz mindset, bardzo często wpływa na cały Twój dzień tak naprawdę. Jeżeli budzisz się już właśnie z takim <laughs> negatywnym humorem, to później bardzo często cały dzień tylko narzekasz, jeszcze bardziej nakręcasz tą karuzelę negatywności w Twoim życiu i wszystko idzie nie po Twojej myśli. A zauważ, że kiedy zrobisz w drugą stronę, to jest zupełnie na odwrót. Dlatego uważam, że wdzięczność bardzo dużo zmienia w życiu, tylko trzeba być w tym regularnym, bo nie zawsze jest tak, że od razu po pierwszym razie coś poczujesz, że zobaczysz jakąś zmianę, no bo jednak jakby nie patrzeć, jest to jakaś tam praca z samym sobą. Też bardzo często, kiedy jest się w tym początkującym, no to jest po prostu ciężko wypisać, za co jest się wdzięcznym, bo wszystko nam się wydaje takie oczywiste. A tak naprawdę to mogą być najmniejsze rzeczy, wszystko, co Ci przyjdzie do głowy. I to nie chodzi o to, żeby wypisywać jakie nie wiadomo tam filozoficzne myśli. Możesz być wdzięcznym nawet za to, że dzisiaj rano wypiłeś dobrą kawę. I jakby to się liczy. Kolejna rzecz to jest notowanie to-do list wieczorem, a nie rano. E, czyli po prostu wszystko, co mamy do zrobienia, ogarniamy sobie wieczorem, zapisujemy, żeby rano wstać i wiedzieć, co jest do zrobienia. E, przede wszystkim pomaga to w tym, żeby pójść spać z taką spokojną głową. E, świetnie się to sprawdzi do takich osób, które właśnie przed snem bardzo dużo myślą e, i na przykład zaczynają się stresować, zaczynają myśleć, co jest jutro do zrobienia, że jeszcze to i to i załatwić to i to. I nie mogą zasnąć, bo właśnie nakręcają się, zaczynają się zastanawiać, co jest do ogarnięcia, a w momencie, kiedy sobie to zapiszemy wieczorem, na spokojnie przemyślimy, kiedy mamy właśnie jeszcze taki trzeźwy umysł, to nie będziemy musieli już o tym myśleć przed snem i możemy się tak totalnie zrelaksować, wychillować, bo my wiemy, co nas jutro czeka i też w ogóle fajnie się wstaje rano z takim planem już, że my wiemy, co dzisiaj będziemy robić, a nie na zasadzie, że leżymy w łóżku i dopiero wtedy kminimy, co my będziemy dzisiaj robić. U mnie to bardzo dużo zmieniło i staram się to robić prawie codziennie, bo przyznaję się, że czasem gdzieś tam zapomnę albo gdzieś po prostu nie mam ochoty. Czasem też jest fajnie mieć w sumie dzień taki na spontanie, więc to nie chodzi o to też, żeby mieć każdy swój dzień w życiu zorganizowany, bo oczywiście, że nie, ale w momencie, kiedy wiesz, że masz dużo rzeczy do zrobienia, fajnie jest to spisać i fajnie jest to zrobić wieczorem. Punkt numer osiem, bardzo podobny do tego poprzedniego, to jest przygotowanie sobie wszelkiego jedzenia czy ubrań również wieczorem. Czyli w momencie, kiedy na drugi dzień właśnie idziesz na przykład do pracy czy do szkoły, wiesz, że będziesz wstawać wcześnie rano, że będziesz zmęczona, no to w tym momencie najlepsze, co możesz zrobić dla siebie z przyszłości, to uszykować sobie te wszystkie rzeczy, położyć sobie wszystko na wierzchu, dosłownie na gotowe, że wstajesz, wychodzisz z łóżka, od razu się ubierasz, od razu bierzesz to jedzenie, wyciągasz je z lodówki, wkładasz do torby. Po prostu, uwierz mi, to wiele zmienia, bo ile razy ja po prostu w stresie się szykowałam, bo nie mogłam się zdecydować, w co się ubrać, bo yy, nie wiem, przygotowywałam sobie jeszcze jakieś jedzenie na szybko i po prostu to, jaki stres był. Później musiałam biec na autobus i to nie jest dobry początek dnia. Ogólnie mm, każdy chce pospać, myślę, jak najdłużej, a w momencie, kiedy jeszcze dodatkowo jest ta presja, że musisz się wyrobić i, a nie wiem, nie wiesz co ubrać, nie wiesz co wziąć do jedzenia, To nie pomaga. Więc ja zawsze lubię sobie wszystko uszykować, po prostu na gotowe. Wstaję, wszystko wiem co i jak. Ja nawet sobie zawsze sprawdzam dzień wcześniej wieczorem pogodę, jaka będzie <laughs> następnego dnia, właśnie po to, żeby się przygotować, żeby przygotować sobie te ubrania, żeby już nic nie musieć zmieniać, bo naprawdę ile to ja razy prawie się spóźniłam, bądź się spóźniłam właśnie przez to, że nie wiedziałam, w co się ubrać, bo nie wiem, bo nagle pogoda była nie taka, jak się spodziewałam. No po prostu szkoda się tym stresować. Przedostatni punkt to czytanie chociaż pięciu stron dziennie. To się świetnie sprawdzi dla osób, które mają jakiś cel czytelniczy, faktycznie chcieliby więcej czytać, ale na przykład średnio to wychodzi. To uważam, że jeśli chodzi o książki, to ta metoda małych kroczków świetnie się sprawdza. Fajnie jest sobie dać właśnie taki cel, żeby przeczytać chociaż minimum pięć stron dziennie, albo może być to nawet tylko jedna strona. Tu, tutaj tak naprawdę to jest kwestia indywidualna i fajnie jest ją sobie dopasować pod siebie. Ale chodzi o to, że bardzo często jest tak, że na przykład masz ten cel tylko pięć stron dziennie, ale na przykład akurat się wkręcisz i przeczytasz dziesięć albo piętnaście. I okazuje się nagle, że najtrudniejsze jest tutaj zabranie się za to, a nie samo czytanie. I bardzo często tak jest i z wieloma czynnościami, w ogóle tak jest, tak samo jest często z nauką, że nie chce ci się, ale w momencie, kiedy już zaczniesz, no to trochę się wkręcisz i jakoś ten czas leci i nie jest tak najgorzej. Więc po prostu ciężko jest się zabrać i w tym momencie fajnie się sprawdza właśnie taka metoda, a nawet jeżeli przeczytasz tylko te pięć stron, no to halo, i tak jesteś te pięć stron do przodu i tak coś zrobiłaś, więc możesz być z siebie dumna. I nawet czytając po pięć stron dziennie, i tak prędzej czy później ta książka zostanie przeczytana. I tak samo bardzo podobny punkt to jest sprzątanie na przykład dziesięć minut dziennie. I tutaj to się świetnie sprawdzi dla osób, które są trochę takimi urodzonymi bałaganiarzami, jak ja, ale jednak lubią przebywać w czystości, jednak łatwiej jest im się wtedy skupić, czują się lepiej sami ze sobą i tak dalej. I to też jest właśnie taka metoda małych kroczków, żeby po prostu codziennie trochę posprzątać. I ja dosłownie robię tak, że ustawiam timer, bo ja nie lubię sprzątać naprawdę. Ustawiam timer i w tym czasie staram się naprawdę jak najwięcej ogarnąć w swoim otoczeniu. Jest to o tyle fajne, że no na przykład ja praktykuję trzydzieści minut dziennie, co jest dość sporo, ale ja wtedy ogarniam całe mieszkanie. Ale w momencie, kiedy Ty na przykład masz do ogarnięcia tylko swój pokój, to w tym momencie myślę, że dziesięć czy może nawet pięć minut na spokojnie Ci wystarczy. I to nie jest dużo, a robi też dużą różnicę, bo często tak naprawdę, kiedy robimy to na bieżąco, to nie robi się aż taki bałagan i faktycznie w pięć minut da się ogarnąć, bo to wystarczy, nie wiem, wyrzucić jakieś śmieci, jakieś pranie poskładać, tutaj, nie wiem, jakieś kubki, naczynia odnieść i, i po prostu nagle się okazuje, że to tyle i jest znowu czysto. Mnie ta metoda po prostu mega ratuje, bo inaczej ja bym chyba zarosła yy, i często jest też tak, że w momencie, kiedy nie sprząta się codziennie, no to wiadomo, to się nawarstwia, nawarstwia, nawarstwia. Jest coraz gorzej, my też się czujemy coraz gorzej i tak naprawdę jest coraz trudniej się za to zabrać, bo wiemy, że będzie to wymagało od nas dużej energii, dużej ilości poświęconego czasu Mm, I owszem, może ten efekt będzie satysfakcjonujący, kiedy z wielkiego śmietniska zrobi się mega czysto, ale jednak ciężko jest się za to zabrać i uważam, że ta metoda jest o wiele lepsza niż na przykład takie sprzątanie raz w tygodniu, wielkie porządki, e, bo tutaj faktycznie jesteśmy w stanie utrzymać jakiś tam w miarę porządek, ale przy tym też nie odczuwamy tego, bo nie musimy się aż tak narobić po prostu. To nie jest tak dużo na jeden raz. A myślę też, że każdy jest w stanie sobie wygospodarować właśnie te pięć, dziesięć, piętnaście minut na posprzątanie danego dnia i może to naprawdę dużo zmienić właśnie szczególnie dla takich osób, które nie potrafią od razu na bieżąco sprzątać i też które nie lubią po prostu sprzątać. Bo wiadomo, są takie osoby, które lubią i tutaj dla nich może się to nie sprawdzić. Ale dobra, to już są wszystkie mikronawyki, które chciałam poruszyć w tym odcinku. Daj mi koniecznie znać, czy coś stąd Cię zainspirowało i czy wykorzystasz to. Oraz też chętnie poczytam o Twoich mikronawykach, bo może ja też sama się zainspiruję. I koniecznie daj mi znać, czy chciałabyś zobaczyć drugą część takiej tematyki. Mam nadzieję też, że zostawisz łapkę i subskrypcję, jeśli Ci się podobało. I widzimy się w kolejnym filmie.